Siemanko! Paczucha przyszła.
Siemano.
A co ty tutaj chcesz?
Ja na chwilę tylko, ej, no spokojnie.
Wyjdź! Dziś kręcę sam. Dobra. Brugmansje przyszły, proszę ja was. Zobaczymy, w jakim stanie. Zrywa się? <laughs> No. Porwało mnie na brugmansję, proszę ja was. W tym roku. Ponoć długo kwitną, pachną. Jedno już mam od Michała. O, kurde, z kartonem to polecieli. Zobaczcie, karton taki, a rośliny zobaczycie zaraz. Miałeś nie włazić. Co tam oglądasz? Kurwa, jak do durnia. Nie rozumiem. Ho, ho. Najważniejsze, że wszystko jest spoko. Zaraz wam pokażę, bo kamera nie łapie tam. Próbuję to odkopać. Jest. Na sznurki powiązał ktoś. No fajnie jeszcze by było, gdyby nazwa była. Variegata! Patrzcie, brugmansja variegatka. Tak oto wygląda, proszę ja was, zobaczcie. Jest pierwszy rarytas w tym roku. Ue, to już nie pierwszy w sumie. Teraz wyciągamy. Tylko pytanie teraz, nie ma nazwy. Chyba że ta trzecia ma nazwę. Chwileczkę. Ale druga brugmansja. Trochę pogryziona, ale wiadomo, tam olać. Korzenie widzę wyłażą dołem, czyli jest spoko. Ukorzeniona. Kurde, ale chociaż naprawdę by się postarali i napisali odmiany. W sumie to są kartki, które pewnie pospadały. Oczywiście pisze datura Wuppergold. Variegata, to nie są datury. Tylko u nas się tak przyjęło, że na brugmansję mówi się datura, a datura ma kwiaty do góry, a brugmansja ma kwiaty na dół.
No, karteczka, wiadomo. Kurczę, najlepsze jest to, że Variegata, tak? To się da kapnąć, ale no to sobie jaja robią. Mogliby, kurde, napisać chociaż co to jest, ale ta nawet dosyć spora jest, zobaczcie. Jeszcze otworzymy, może gdzieś kartka jest w środku. Zobaczcie, jak ładnie ukorzeniona. Widać, że firma w kulki nie leci. Tylko kurde, ta nazwa by się tylko przydała. Do jakiej ziemi wsadzę? Tym razem do Mastera, tak? Czy jak ona się tam nazywa. Zaraz ją pokażę, tą ziemię. Zobaczymy, jak będzie w niej rosło, bo Mastera, czy jak tam się mówi, ona ma w sobie nawóz. I to mi się podoba. No nie ma nazwy. Zapewne kijki były w tym roku ukorzeniane. Albo w tamtym. Też są korzoneczki, elegancja, Francja. I co? Myślę, że w tym roku coś zakwitnie. Oczywiście liczę na to, że będą kwiaty z tego jakieś ładne. Nie. No nic, trzeba będzie napisać do sprzedawcy, żeby chociaż napisał dokładnie, który to który, oprócz Vergeriaty, bo to wiadomo, o co chodzi. Jeszcze zaraz pokażę wam, jak od Michała ta o czerwonych czy różowych kwiatach, jak ona wygląda na dzień dzisiejszy, bo do odcinka odsyłam wcześniejszego, jak wyglądała, czyli był sam kij. Ale bo dobra, najpierw przyniosę ziemię. Chwila. No, na razie brugmansjaki trafią do doniczek 20 litrów. Ziemia tym razem taka, proszę ja was, ziemi z dziadkiem tym razem nie, bo tu jest odżywianie do 6 tygodni, zawiera nawóz wieloskładnikowy, rzadsze podlewanie, kwiaty, tutaj jakieś pomidory, widzicie, papryka i ręce mnie bolą.
Przesadzę do takich o i tyle. Zobaczymy, czy potem dam je w grunt, czy przesadzę do kas 40-litrowych, żeby jeszcze szybciej, ładniej, piękniej rosły. Także tak to wygląda. Dobra, jeszcze pokażę tamtą brugmansjaczkę. Jak wygląda. Chodź mikrofon. O, taki. O, o. Czekajcie, bo ciasno jak zwykle. Przecież kurde, brakło miejsca na rozbudowę szklareny. Oczywiście, patrzcie, jak to szybko rośnie u mnie. Takie ma liściory już konkretaśne. No oczywiście zdrowiutkie, no bo jak to by było u mnie? Jak widać pięknie odżywione, na razie nie brakuje jej koksioru, a jest tylko w tej ziemi z dziadkiem, jak dobrze pamiętam, ale to w odcinku, który podałem pod spodem, możecie sobie zobaczyć. Także tak to wygląda. O, eskulenty, proszę bardzo, już sobie wychodzą. Ciepło tu ogólnie. No. Także co, nie będę już tam pokazywał, jak sadzę w tą ziemię. Po prostu ta ziemia sobie trafi do tego, czyli trzy brugmansje trafią sobie do takich kaster po 20 litrów. I tyle. Także zaraz, kurde, jeszcze postawię kamerkę. Cyk, pyk. Kończymy na dzisiaj. Ogólnie nie miało być filmu, ale że tak szybko doszła paczucha. Na razie te brugmansje będę tutaj trzymał, żeby sobie nie ten podrosły. Jak widzieliście, tamta dosyć ładnie podrosła. I co? To na tyle by było. No co ty znowu tutaj chcesz? Chcesz się pożegnać? <laughs> To co, trzymajcie się. Na razie.
Na razie. Znowu mordę drze. Pojeb.